Dzień dobry, Paweł Wojtusiak. Wczoraj udało mi się wygrać dwa zaproszenia dla jednej osoby na Sylwestra w Pomarańczy. Wczoraj zadzwoniłem do radia, udało mi się wygrać te zaproszenia i niestety nie mam czasu iść. Nie mam możliwości iść do tej Pomarańczy, więc organizuję konkurs. Ktoś z Państwa może pójść z osobą towarzyszącą, bo zaproszenia są dwa, do Pomarańczy na Sylwestra. Jeśli odpowie na jedno pytanie dotyczące, jakże mogło być inaczej, Środuli. Mianowicie pytanie brzmi: jak nazywa się bardzo znany, nazywał bardzo znany w całym świecie grafik pochodzący z naszego osiedla? Udział mogą brać mieszkańcy Sosnowca, Zagłębia, całej Polski. Jeśli ktoś tylko wie, jak nazywa się bardzo znany grafik, plakacista, który pochodził ze Środuli. Kto pierwszy napisze na Facebooku nazwisko, dwa zaproszenia do Pomarańczy na noc sylwestrową czekają. Dziękuję.